Przepraszam, powiedziała głośno Karen, wskazując na torbę Mai. Jesteś gościem tutaj? Mieszkańcy muszą zawsze okazywać kartę basenową lub członkowską. Maja otarła krople wody z twarzy. Jestem właścicielką, powiedziała spokojnie Maja. Mój klucz FOB otworzył bramę. Nazywam się Maja Carter, dom numer 214. Karen zaciśnięła wargi, wyraźnie niezadowolona. Mamy zgłoszenia o nieautoryzowanych osobach korzystających z naszych obiektów w tym tygodniu. Jestem pewna, że rozumiesz, że muszę to zweryfikować. Maja popłynęła bliżej krawędzi basenu. Powiedziałam ci, że tu mieszkam. Wiesz, że mieszkam. Jest jakiś prawdziwy problem, czy po prostu się nudzisz? Karen wzdrygnęła się. Przepraszam, jestem prezesem wspólnoty mieszkaniowej. Moim zadaniem jest zapewnienie przestrzegania zasad. Skoro nie wydaje się, żebyś miała klucz FOB na widoku, mam pełne prawo zweryfikować twoje uprawnienia. Gniew Mai narastał. Nigdy nie widziała żadnej zasady, która nakazywałaby okazywanie klucza FOB. Gdy jesteś w środku, klucz FOB jest w mojej torbie, powiedziała jej głos twardy. Widziałaś, jak otwieram bramę z jego pomocą. Karen wypuściła powietrze głośno, odmawiając ustąpienia. Nieważne, będę musiała go zobaczyć. Maja poczuła przypływ buntu. Wgramoliła się z powrotem do basenu. Jej mokre włosy przywarły do ramion, gdy podeszła do torby. Przetrząsnęła ją, wyciągając mały, czarny klucz FOB, który podniosła, by Karen mogła go zobaczyć. Karen zmrużyła oczy, zadowolona, że widzi go. To standardowy klucz FOB, może zostać pożyczony lub skradziony. Maja zaśmiała się w niedowierzaniu. To absurdalne. Czy nękacie każdą osobę korzystającą z basenu w ten sposób? Karen skrzyżowała ramiona. Wprowadzam zasady wspólnoty jednolicie. Jeśli rzeczywiście jesteś mieszkańcem, powinnaś mieć swoją oficjalną legitymację lub prawo jazdy z tym adresem. Temperament Mai wybuchł. Przesadziłaś, warknęła. Jestem właścicielką i mam dość tego. Karen patrzyła na nią, nie ustępując. Zobaczymy, powiedziała, a na jej twarzy pojawił się dziwny uśmiech satysfakcji. Z teatralnym gestem wyciągnęła telefon komórkowy i wybrała trzy cyfry. 911. Oczy Mai rozszerzyły się ze szoku. Co robisz? Syknęła. Dzwonisz na policję z powodu klucza FOB? Karen przykryła mikrofon telefonu dłonią. Podejrzana osoba, nielegalne przebywanie, powiedziała rzeczowo. Poprosiłam cię, żebyś odeszła. Jeśli nie możesz udowodnić, że jesteś mieszkańcem, a ty odmówiłaś. Szczęka Mai opadła. Jej bezczelność była oszałamiająca, ale także przerażająca. Wiedziała, jak szybko takie sytuacje mogą się eskalować. Wiedziała też, że jej tożsamość, czarnoskóra kobieta, mogła przemienić drobne nieporozumienie w sytuację zagrażającą życiu, jeśli interweniujący funkcjonariusze wyciągną pochopne wnioski.
Karen, to moja wspólnota, wiesz o tym? Powiedziała Maja, jej głos drżał od mieszanki furii i strachu. Karen odwróciła się nieznacznie, podając operatorowi 911 opis Mai oraz lokalizację. Maja ledwo mogła pojąć surrealistyczną scenę. Tysiące myśli zalewały jej umysł. Czy powinnam po prostu odejść? Nie, to wyglądałoby na winę. Czy poczekać na ich przyjazd? Czy oni w ogóle mi uwierzą? A potem przebiła ją ostrzejsza, ważniejsza myśl. Jestem senatorem stanowym, to moja własność. Mam prawo tu być. Bat Maja również zdawała sobie sprawę, że ujawnienie jej oficjalnego stanowiska zbyt wcześnie mogłoby sprawić, że sytuacja stanie się bardziej wybuchowa. Postanowiła spokojnie trzymać się swojej pozycji. Śmiało, niech zadzwonią, powiedziała Maja. Jej głos był stanowczy, choć wymuszony. Mam pełne prawo prawne, by tu być. Karen zakończyła rozmowę, jej wyraz twarzy triumfujący. Zobaczymy, co powiedzą władze na ten temat. To wydawało się najdłuższymi 15 minutami w życiu Mai. Stała tam, ociekając wodą z basenu, z ramionami skrzyżowanymi, zmuszając się do utrzymania spokoju. Karen stała w niewielkiej odległości, jej postawa sztywna, od czasu do czasu zerkając na telefon. Maja mogła dostrzec, że Karen starała się wyglądać na obojętną, jakby nie zrobiła nic złego, jakby była tylko kolejnym zaniepokojonym obywatelem. I rzeczywiście, w końcu usłyszano ryk syreny. Przed bramą zaparkował radiowóz z Departamentu Policji Raleigh. Światła błyskały, ale syrena była na szczęście wyłączona, gdy samochód zaparkował. Dwóch funkcjonariuszy wysiadło. Jeden mężczyzna, jedna kobieta. Nosili standardowe granatowe mundury RPD, a ich odznaki błyszczały w późno popołudniowym słońcu. Karen pospiesznie podeszła do bramy, wymachując rękami w teatralnym panice. Oficerowie, zawołała, dziękuję, że przyjechaliście tak szybko. Mamy intruza w strefie basenowej, który odmawia wyjścia. Maja wzięła głęboki oddech, starając się zachować spokój. Przeszła spokojnie za Karen, postanowiona przejąć kontrolę nad narracją, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Gdy tylko dotarła do bramy, jeden z oficerów, oficer Jenkins, zgodnie z jego identyfikatorem uniósł rękę w stronę Mai, jakby prosząc ją o zachowanie dystansu. Drugi oficer, oficer Lane, zwrócił się do Mai z neutralnym wyrazem twarzy. Pani, czy mieszka pani tutaj? Zapytał oficer Lane. Ton jego głosu był wyważony, ale dociekliwy. Maja skinęła głową, zmuszając się do uprzejmości w głosie. Tak, oficerze, nazywam się Maja Carter. Posiadam dom na Maplewood Drive, zaledwie kilka przecznic stąd, pod numerem 214. Oficer Jenkins spojrzał za ramię Mai na teraz już prawie spakowaną torbę leżącą na leżaku.
Czy ma pani jakieś dokumenty tożsamości? Zapytał. Maja skinęła głową. Moje prawo jazdy jest w portfelu, który mam w samochodzie. Nie wzięłam go na basen. Mam jednak kluczyk FOB, który otwiera bramę. Mam też elektroniczny dowód mojego adresu w telefonie. Wskazała na swój telefon, który wystawał z torby. Karen przerwała. Nigdy nie widziałam jej oficjalnego dowodu tożsamości, oficerowie. Powtarzała, że nie pokaże mi dowodu adresu. Mamy sporo problemów z osobami spoza osiedla, które wchodzą na basen. Maja poczuła przypływ oburzenia, ale powstrzymała je. Oficerze, czy mogę wyciągnąć telefon z torby? Zapytała grzecznie, mając świadomość, że nagłe ruchy mogą być źle zrozumiane. Oficer Lane skinął głową. Oczywiście, proszę bardzo. Maja powoli podeszła do swojego leżaka, grzebiąc w torbie i wyciągając telefon. Kilkoma ruchami otworzyła e-mail od firmy zarządzającej Oak Bridge Estates, który potwierdzał jej zakup nieruchomości. Pokazała telefon oficerowi. Ten e-mail pochodzi z dnia, w którym finalizowałam zakup nieruchomości. Zawiera adres i oficjalne dokumenty. Widać datę i moje imię. Maja przewinęła ekran, aby pokazać swoje imię. Maja Simone Carter, wyraźnie zapisane kilkakrotnie. Oficer Lane przeanalizował e-mail, skinął głową. Wygląda na to, że to jest autentyczne. Dziękuję za współpracę. Oddał telefon Mai. Twarz Karen wykrzywiła się w mieszance szoku i frustracji. Ale nie mamy pojęcia, czy to prawda, wtrąciła. Oficer Jenkins odchrząknął. Możemy również przeprowadzić szybkie sprawdzenie w naszym systemie, pani Carter, jeśli nie ma pani nic przeciwko podaniu pełnego imienia i daty urodzenia. To pozwoli na potwierdzenie danych w rejestrach nieruchomości, rejestracji pojazdów lub czegokolwiek, co wiąże panią z tym adresem. Maja westchnęła, ale skinęła głową. W porządku. Maja Simone Carter, urodzona 2 kwietnia 1983 roku. Podali im resztę potrzebnych informacji. Oficer Jenkins mówił do radia, oddalając się, by zweryfikować dane Mai. Tymczasem oficer Lane zapytał Karen o wyjaśnienia. Pani Dawson, mówiła pani, że ma pani bezpośrednie dowody na to, że nie jest ona rezydentką? Karen zawahała się, a kolor z jej twarzy zniknął. Cóż, nigdy jej nie widziałam na spotkaniach. HOI nie przestrzega zasad, nie miała wisiorka z przepustką. Oficer Lane otworzył usta, wyraźnie zaskoczony. Pani Dawson, czy jest zasada, że właściciele muszą pokazywać swój kluczyk FOB, gdy są w strefie basenowej? Karen przełknęła ślinę. Wolelibyśmy, żeby go pokazywali, żeby uniknąć nieporozumień. Oficer Lane uniósł brew. Czy to jest oficjalna zasada, czy tylko preferencja? Karen jąkała się. Tak, to jest w wytycznych, że musisz nosić swój dowód tożsamości lub przepustkę.
Oficer Lane rzucił Mai szybkie spojrzenie, a potem westchnął. Pani Carter miała kluczyk FOB, który działał na bramę. Pokazała też e-mail potwierdzający jej własność. To wydaje się wystarczające. W tym momencie wrócił oficer Jenkins. Skinął głową w stronę Mai, a potem zwrócił się do swojego partnera. Potwierdzone, że jest zarejestrowana jako właścicielka nieruchomości pod tym adresem. Wszystkie dane się zgadzają. Odwrócił się do Mai z uprzejmym uśmiechem. Dziękujemy za cierpliwość, pani Carter. Maja odwzajemniła uśmiech, mieszanka ulgi i gniewu widoczna w jej twarzy. Dziękuję, oficerze. Oficer Lane wziął oddech, zwracając się do Karen. Pani Dawson, wygląda na to, że to było nieporozumienie. Pani Carter jest prawowitą właścicielką tej nieruchomości. Nie ma żadnej sprawy o nielegalne wejście. Oczy Karen poczerwieniały z zażenowania i resztkowej wrogości. Nie można mnie za to winić, że byłam ostrożna, powiedziała. Po prostu stosowałam protokół. Maja ledwo powstrzymała frustrację. Zanim zdążyła się odezwać, w pobliżu zaparkował kolejny samochód, a potem rozległ się pisk opon. Czarna SUV zaparkowała. Wysiadł z niej mężczyzna w eleganckim garniturze w kolorze węgla drzewnego. David Roberts, asystent Mai, miał wyraz zmartwienia na twarzy. Wyglądało na to, że widział SMS-a od Mai, który wysłała w pośpiechu, zanim Karen zakończyła rozmowę z numerem alarmowym. Maja wysłała Davidowi wiadomość, że ktoś dzwoni na policję, obawiając się o jej bezpieczeństwo. David pośpieszył z biura, by interweniować, jeśli będzie to konieczne. Podszedł szybko. Maja, wszystko w porządku? Zapytał, jego ton wyrażał troskę. Karen zmarszczyła brwi. A kim ty jesteś? David spojrzał na Karen lodowatym wzrokiem. Jestem David Roberts, asystent Mai Carter w Senacie Stanowym. Wysłała mi SMS-a, że jest prześladowana i wezwano policję. Zapadła cisza. Senat Stanowy? Oficerowie wymienili zdumione spojrzenia. Maja domyślała się, że teraz rozpoznali jej nazwisko. Twarz Karen stała się blada. Otworzyła usta, ale nie wydobyły się z nich żadne słowa. Oficer Jenkins odchrząknął. Pani senator, przepraszam za wszelkie niedogodności, powiedział, zwracając się do Mai. Maja wymusiła uprzejmy, ale sztywny uśmiech, świadoma, jak szybko zmieniły się postawy oficerów, gdy tylko zrozumieli, że mają do czynienia z osobą publiczną. Nie miała im tego za złe, że weryfikowali fakty. Była wściekła na całą sytuację. Dziękuję, oficerze, powiedziała. Doceniam profesjonalizm. Robiliście swoją robotę. Karen patrzyła na nią z niedowierzaniem, jej oczy błądziły od Mai do Davida, a potem znów na Maję. Ty jesteś senator? Maja spojrzała na Karen, jej wzrok stanowczy i zdecydowany. Tak, zostałam wybrana w zeszłym roku. Reprezentuję dystrykt 19. Mieszkam tu od kilku miesięcy, Karen. Wiesz o tym. Usta Karen zadrżały, ale udało jej się wyszeptać. Nie wiedziałam, że to ta Maja Carter. Nie oglądam zbyt dużo lokalnych wiadomości.
Oficer Lane odezwał się łagodnie. Pani Dawson, nadal utrzymuje pani, że pani Carter to intruz? Karen błyskawicznie mrugała, jakby w zamroczeniu. Nie, musiałam popełnić błąd. Starsza para z ulicy właśnie dotarła, zauważając migające światła. Stali przy ogrodzeniu, słuchając. Widzieli Maję przemawiającą na lokalnych wydarzeniach. Teraz patrzyli na Karen z dezaprobatą. Jeden z nich mruknął głośno tak, żeby Maja mogła usłyszeć. Och, kochana, zrobiłaś to tym razem. Oficer Lane i oficer Jenkins, dochodząc do wniosku, że nie popełniono przestępstwa, ukłonili się uprzejmie Mai i ruszyli w stronę radiowozu. Maja podziękowała im ponownie, przygotowując się na nadchodzącą konfrontację. Gdy tylko oficerowie odeszli, David zwrócił się do Mai. Wszystko w porządku teraz? Maja wzruszyła ramionami, zbierając swoją torbę. Będzie dobrze, powiedziała. Dziękuję, że pośpieszyłeś. David ścisnął jej ramię, patrząc podejrzliwie na Karen, a potem ruszył z powrotem do swojego suwa, zapewne wracając do pracy. Maja westchnęła, zwracając się do Karen. Starsza para stała w uprzedniej odległości, ciekawa, ale nie wtrącająca się. To dokładnie ten rodzaj bzdur, którego chciałam unikać, przeprowadzając się tutaj, powiedziała Maja. Jej głos był niski i stanowczy. Dręczyłaś mnie od dnia, w którym się wprowadziłam. Teraz dzwonisz na policję, bo pływam w swoim własnym basenie. Policzki Karen poczerwieniały. Maja, naprawdę martwiłam się o intruzów. Myślałaś, że... Co? Maja przerwała. Gniew wkradał się w jej głos. Że jestem za inna, żeby tu pasować? Że muszę się zakradać? Karen otworzyła usta, ale nie wydobyły się z nich żadne słowa. Upokarzająca świadomość, że zadzwoniła na policję przeciwko urzędującej senatorce stanu, swojej własnej sąsiadce, powoli docierała do niej. Słowa jej zawiodły. Maja pokręciła głową. Porozmawiam z resztą zarządu HOA o twoim zachowaniu, powiedziała. To nieakceptowalne i mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, jak niebezpieczne jest dzwonienie na policję na kogoś, kto nie zrobił nic złego, zwłaszcza na czarnoskórą kobietę. Ludzie mogą zostać zabici w ten sposób. Karen. Karen stała jak ryba wyjęta z wody, walcząc o spójną odpowiedź. Zdołała tylko słabo powiedzieć. Przepraszam. Maja zebrała swoje rzeczy. Każda jej mięsień napięty, zanim opuściła basen. Odwróciła się jeszcze do Karen. Radziłabym ci naprawdę pomyśleć, dlaczego poczułaś się zagrożona przeze mnie. Bo obiecuję ci, że to nie koniec. Maja odeszła, zostawiając Karen stojącą samotnie nad wodą, drżącą. Wiadomości w małych przedmieściach rozchodzą się szybko, jeszcze szybciej, gdy lokalny dziennikarz złapie temat. Jednym z jej zwolenników okazał się dziennikarz freelancer. Tego wieczoru Maja otrzymała telefon od niego. Brzmiał zaniepokojony i ciekawy. Dziennikarz usłyszał plotki o incydencie przy basenie, gdzie Maja była dyskryminowana rasowo. Maja wahała się, ale zdała sobie sprawę, że opowiedzenie prawdy Może pomóc w podniesieniu świadomości na temat większego problemu. Opowiedziała o podstawowych faktach, nie ujawniając nazwiska Karen, odnosząc się do niej jedynie jako prezeski HOA. Dziennikarka napisała krótką notkę na swoim blogu i opublikowała ją na Twitterze. Do następnego ranka telefon Mai cały czas dzwonił od powiadomień. Jej konta na mediach społecznościowych zostały zalane wiadomościami wsparcia, oburzenia i pytań. Nie minęło dużo czasu, zanim lokalne media zaczęły o tym mówić. Wkrótce Maja odbierała telefony od WRAL, Raleigh News and Observer, a także kilku krajowych platform specjalizujących się w historiach o Karenach, które wzywają policję. Maja nie planowała wywołać medialnego szaleństwa, ale apetyt opinii publicznej na takie niesprawiedliwości był nieugaszony. Ich oburzenie rosło, gdy dowiedzieli się, że Maja jest legalnie wybraną senator stanu. Wielu postrzegało ten incydent jako rażący przykład uprzedzeń rasowych. Hasztagi takie jak #PoolPatrolKaren i #HOAHarassment pojawiły się, odnosząc się do historii Mai. Tymczasem Karen znalazła się w zupełnie innej rzeczywistości. Historia rozeszła się wśród sąsiadów. Niektórzy, którzy wcześniej tolerowali lub nawet podziwiali staranność Karen, teraz uświadomili sobie zakres jej dyskryminacji. Dzień po incydencie z policją Karen ledwo mogła wyjść na zewnątrz, nie czując zimnych spojrzeń innych mieszkańców. Szeptane rozmowy na chodnikach, nagłe wyjścia z blokowych spotkań, jej sąsiedzi nie chcieli mieć z nią nic wspólnego. Nawet członkowie zarządu HOA zaczęli się dystansować, wysyłając grupowe maile o nadzwyczajnym spotkaniu w celu omówienia kryzysu PR-owego. Karen unikała lokalnego sklepu spożywczego, przerażona wstydem, który teraz ją ścigał jak cień. A jeśli myślała, że to tożsamość Mai jako senatora stanu była najgorsza, to się myliła. Lawina negatywnej prasy miała całkowicie pogrzebać jej status społeczny. W przyszłym tygodniu zarząd HOA Oak Bridge Estates zwołał nadzwyczajne spotkanie w klubie osiedlowym. Sąsiedzi wypełnili salę do ostatniego miejsca. Niektórzy stali przy ścianach. Maja przybyła z cichą godnością. Towarzyszyli jej Lucy Harrington i starsze małżeństwo, które było świadkami konfrontacji. W sali zapadła cisza, gdy Maja weszła, fala cichego szacunku dla powagi tego, co się wydarzyło. Karen, która zwykle przewodniczyła tym spotkaniom, wyglądała na bladą i nerwową, siedząc za stołem, który służył jako panel zarządu. Obok niej siedziało dwóch innych członków zarządu, Marta Green, starsza kobieta o surowym wyrazie twarzy, oraz Robert Lansing, emerytowany księgowy, który zawsze wydawał się sprawiedliwy w oczach Mai. Oboje wyglądali na zaniepokojonych, jakby chcieli, żeby nie byli w najbliższym otoczeniu Karen. Marta stuknęła mikrofon. Dziękuję wszystkim za przybycie. To nadzwyczajne posiedzenie zarządu HOA Oak Bridge Estates w sprawie niedawnego incydentu przy basenie, który zyskał znaczną uwagę mediów. Spojrzała na Maję, potem na Karen. Prosimy wszystkich o grzeczność i szacunek, gdy wysłuchamy obu stron. Karen odchrząknęła, jej głos lekko drżał. Chciałabym zacząć od przeprosin dla pani Carter. Szczerze wierzyłam wtedy, że chronię naszą społeczność. Teraz widzę, jak bardzo się myliłam i głęboko żałuję, że zadzwoniłam na policję. Kilka osób przewróciło oczami, inni skrzyżowali ręce, patrząc sceptycznie. Maja milczała, pozwalając, by słowa Karen wisiały w powietrzu. Marta kontynuowała. Dziękuję. Pani Dawson, teraz senator Carter, czy chciałaby pani złożyć oświadczenie? Maja stanęła. Jej postawa była królewska i spokojna. Skanowała tłum. Dziękuję, Marta. Jak wielu z was wie, kilka miesięcy temu kupiłam tutaj dom, ponieważ wierzyłam, że Oak Bridge Estates to gościnna społeczność. Chciałam mieć spokojne miejsce, by odpocząć od pracy, w której służę temu stanowi i wszystkim jego obywatelom. Jednakże byłam narażona na wielokrotne nękanie przez panią Dawson. Incydent z policją przy basenie był tylko kulminacją długiej serii natrętnych żądań i celowej krytyki. Szept zgody przeszedł przez tłum. Widocznie Maja nie była jedyną mieszkanką, która czuła dotknięcie Karen. Maja kontynuowała. Jestem wdzięczna, że odpowiedni funkcjonariusze policji potraktowali sytuację profesjonalnie, ale niech nie będzie wątpliwości. Wezwanie policji mogło skończyć się dla mnie zupełnie inaczej. Żyjemy w społeczeństwie, w którym niewinni czarnoskórzy ludzie zostali tragicznie skrzywdzeni lub zabici na podstawie bezpodstawnych podejrzeń. To nie jest drobna sprawa związana z nadmiernym egzekwowaniem zasad, to kwestia wrodzonych uprzedzeń i nadużywania władzy. A to musi się skończyć. Fala oklasków wybuchła, po czym Lucy z jej miejsca głośno powiedziała: Brawo! Marta pozwoliła, by oklaski ucichły, zanim przemówiła. Dziękuję, senator Carter. Zarząd został poinformowany o wielu skargach dotyczących zachowania pani Dawson. Skłoniło to nas do oceny, czy Karen działała poza zakresem swoich obowiązków jako prezeska HOA oraz czy jej działania stanowią naruszenie naszych statutów. Twarz Karen zbledła. Położyła dłonie płasko na stole, krople potu widoczne na jej czole. Chciałam tylko tego, co najlepsze dla tej okolicy, powiedziała. Jej głos łamał się. Robert Lansing zabrał głos. Jego ton był łagodny, ale stanowczy. Karen, doceniamy twoje intencje, ale musimy stawić czoła rzeczywistości. Twoje podejście spowodowało poważny podział w naszej społeczności. Otrzymaliśmy zgłoszenia, że wybrałaś niektórych mieszkańców do ostrzeżeń i mandatów, ignorując podobne lub gorsze wykroczenia innych. Oczy Karen się rozszerzyły. Po prostu starałam się być dokładna. Robert pokręcił głową. Mamy maile, które pokazują wzór powtarzającej się krytyki wobec pani Carter. A to nie tylko ona. Kilku mieszkańców o innym kolorze skóry zgłosiło podobne historie. Nadmierne egzekwowanie zasad wobec nich, podczas gdy ignorowano innych. To nie jest dokładność, Karen, to dyskryminacja.
Zapadła ciężka cisza. Maja poczuła, jak jej serce zaciska się na moment, zdając sobie sprawę, że nie jest sama w swoich doświadczeniach. Poczuła ciężar innych historii, które domagały się uznania. Marta przejrzała akta przed sobą, odczytując niektóre z zarzutów. Natrętne żądania dowodów zamieszkania, niewspółmierne grzywny, powtarzające się kontrole o dziwnych porach. Karen oskarżono o szereg nękających zachowań. Spotkanie trwało ponad godzinę, z wieloma sąsiadami biorącymi mikrofon, aby podzielić się swoimi doświadczeniami. Każde zeznanie było kolejnym gwoździem do trumny dla wiarygodności Karen jako prezeski HOA. W końcu zarząd ogłosił krótką przerwę. Po powrocie Marta odchrząknęła, a jej oczy skanowały tłum. Zdecydowaliśmy na podstawie powagi tych incydentów i dostarczonych dowodów, że przeprowadzimy formalne głosowanie wśród właścicieli domów, aby określić, czy pani Dawson powinna zostać odwołana ze swojej funkcji. W międzyczasie zawieszamy pani Dawson uprawnienia do nakładania grzywien lub egzekwowania zasad HOA. Fala ulgi i cichego aplauzu przeszła przez zgromadzonych sąsiadów. Karen opadła w swoim fotelu. Łzy napływały jej do oczu. Próbowała coś powiedzieć, ale słowa nie wychodziły. Maja poczuła mieszankę triumfu i smutku. Nie miała zamiaru oglądać, jak życie Karen się rozpada, ale odpowiedzialność była konieczna. Nasiona uprzedzeń, które Karen zasiała, teraz wydawały gorzki owoc. Głosowanie w sprawie odwołania Karen Dawson z funkcji prezeski HOA zaplanowano na kolejny tydzień, ale jej upadek rozegrał się znacznie wcześniej, zanim głosy zostały policzone. W internecie historia o HOA, Karen kontra senator stanu wybuchła na portalach społecznościowych. W krążących memach pojawił się obrazek Karen z marsową miną obok wyprostowanego, pewnego siebie portretu Mai. Lokalne stacje telewizyjne wyemitowały historię w czasie największej oglądalności, przedstawiając spokojne relacjonowanie wydarzeń przez Maję w kontraście do panikarskiego wezwania 911 Karen, uzyskanego na drodze publicznych zapisów. Transkrypcja nie pozostawiała wątpliwości co do uprzedzeń stojących za działaniami Karen. Miejsce pracy Karen również dowiedziało się o kontrowersji. Pracowała jako menedżer średniego szczebla w firmie zajmującej się nieruchomościami w Raleigh. Dzień po nadzwyczajnym posiedzeniu HOA Karen została wezwana do biura swojego szefa, który martwił się o negatywną publikę. Jej pracodawca postawił ją na nieokreśloną przerwę administracyjną w związku z wewnętrznym śledztwem. Rynek nieruchomości opierał się na reputacji, a posiadanie pracownika, który stał się ogólnokrajowym symbolem dyskryminacyjnego zachowania, nie było dobre dla interesów. Przyjaciele, jeśli w ogóle miała jakieś prawdziwe, unikali jej telefonów. Jej telefon był zalewany wiadomościami nienawiści i potępienia. Protestujący czasami stali przed Oak Bridge Estates z transparentami, na których widniał napis Stop Profiling rasowy.
Ludzie nagrywali jej przyjścia i odejścia, publikując nagrania w internecie. Niegdyś potężna prezeska HOA, która patrolowała okolicę, stała się teraz pariasem we własnym domu. Tymczasem Maja poruszała się z ostrożnością w świetle uwagi, jaką zwróciła na siebie. Złożyła zwięzłe oświadczenie na temat incydentu, podkreślając szersze kwestie systemowego rasizmu i znaczenie jedności społeczności. Jej spokój i elokwencja tylko bardziej przysporzyły jej sympatii wśród opinii publicznej. Analitycy polityczni wychwalali odpowiedź Mai, mówiąc, że pokazała ona jej zdolności przywódcze i empatię w trudnej sytuacji. Darowizny na jej kampanię gwałtownie wzrosły, wskazując na jej odporność w obliczu dyskryminacji jako inspirację. Nadszedł dzień formalnego głosowania w sprawie odwołania. Spotkanie stało się formalnością. Niemal każdy właściciel domu, który oddał głos, opowiedział się za odwołaniem Karen z funkcji prezeski. W ostatnim akcie hańby Karen zagłosowała, aby pozostała na swoim stanowisku, ale była jedyną osobą, która się sprzeciwiła. Zarząd podziękował Mai za współpracę w trakcie całego procesu i zapytał, czy chciałaby zostać członkiem nowego komitetu, który miał zająć się wspieraniem inkluzywności. Maja zgodziła się, chcąc zapewnić, by nikt inny w Oakbridge Estates nie doświadczył tego, co ona. Co się tyczy Karen, to dzień po jej odwołaniu sąsiad powiedział Mai, że Karen pakowała swoje rzeczy do ciężarówki przeprowadzkowej, kiedy Maja przejeżdżała obok. Zobaczyła Karen z czerwonymi oczami od płaczu, podając pudełka przeprowadzce. W sercu Mai nie było satysfakcji, tylko wzruszająca empatia dla kobiety, której własne uprzedzenia zniszczyły życie. Zatrzymała samochód i przez chwilę rozważała, czy podejść do Karen, żeby coś powiedzieć. Ale co mogłaby powiedzieć? Wybaczam ci? Maja jeszcze tego nie czuła. Przykro mi, że twoje życie się rozpadło? To byłoby kłamstwo. Karen zasiała nasiona własnego upadku. Na koniec Maja po prostu odjechała. Pustka na twarzy Karen wystarczyła, by powiedzieć Mai, że ta kobieta nauczyła się bolesnej lekcji. Czasami karma nie tylko puka do drzwi. Ona burzy je.